Bracia Karamazow. Część szósta. Rozdział 9. Tu wypada nam zastanowić się chwilę nad ówczesnym stanem Iwana. Był on już poważnie chory, u progu silnej gorączki nerwowej, która rozwijała się w nim od pewnego czasu. Dotąd nie poddawał się jeszcze, odwlekając chorobę wysiłkiem woli tylko. Iwan wiedział, że jest chory, ale nie chciał w żaden sposób poddać się, nie chciał ulec w tej stanowczej chwili życia, w której powinien był wystąpić śmiało i odważnie wobec wszystkich, a także oczyścić się niejako sam przed sobą. Sprowadzony z Moskwy przez Katarzynę doktor, do którego zwrócił się po radę, znalazł w nim silny rozstrój nerwowy i nie zdziwił się bynajmniej, gdy Iwan przyznał mu się z wielką wszelako niechęcią, że miewa niekiedy halucynacje. To bardzo naturalne w pańskim stanie. Trzeba się poważnie leczyć, inaczej może być z panem źle. Ale Iwan nie usłuchał tej rozsądnej rady i nie myślał o leczeniu. Chodzę jeszcze, myślał, siły mam, więc czas jakiś wytrzymam, a gdy mnie już całkiem z nóg zwali, niech mnie wówczas leczy kto chce. I tak siedział w tej chwili, zdając sobie dokładnie sprawę, że jest w gorączce, i wpatrywał się upiornie w jakiś punkt na przeciwległej ścianie. Tam, na kanapie, ukazał mu się jakiś nieznajomy, który wszedł tu nie wiadomo jak i kiedy, bo Iwan pamiętał doskonale, że nie było go w pokoju w chwili, gdy powrócił do Smerdiakowa. Był to typowy rosyjski dżentelmen, niezbyt młody, z długimi, ciemnymi włosami, dobrze już przypruszonymi siwizną i takąż bródką, strzyżoną w klin. Ubrany był w brązowy tużurek, pochodzący widocznie od najlepszego krawca, ale dobrze już przenoszony i cokolwiek wyszły z mody. Miał u koszuli biały gors i długi, jedwabny krawat, związany pod szyją bardzo szykownie, ale po bliższem rozpatrzeniu białość koszuli nie była bez zarzutu, a krawat był także zniszczony. Kraciaste spodnie leżały doskonale, ale były trochę za jasne i za wąskie, jakich dziś już nie noszą. W ręku trzymał biały, miękki kapelusz, także niezupełnie świeży i nieodpowiedni do sezonu. Słowem, wygląd gościa był przyzwoity, zdradzający jednak bardzo szczupłe środki pieniężne. Zdawał się być jednym z posiadaczów ziemskich, przywykły widocznie do obracania się w najlepszym towarzystwach. Zachował i teraz stosunki światowe, tylko że zeszedł do roli eleganckiego pieczeniarza, którego sadza się wprawdzie przy stole, nawet przy gościach, nie na pierwszym jednak miejscu. Uprzejmy i giętki, umiejący dobrze opowiadać, siada chętnie do kart, gdzie brakuje partnera, ale niechętnie podejmuje się poważniejszych obowiązków, jeśli mu je kto próbuje narzucić.
Taki pan bywa samotnikiem, bez rodziny. Jeżeli jest wdowcem i ma dzieci, to dzieci te chowają się u jakichś zagadkowych ciotek, o których prawie nie wspomina w lepszym towarzystwie, jakby się wstydząc takiego pokrewieństwa. Odwyka też od nich z czasem prawie zupełnie, przypominając sobie ich istnienie zaledwie raz do roku, w dzień swoich imienin, na które przychodzą zwykle od nich powinszowania. Fizjonomia gościa wyrażała już nie dobroduszność, ale jakąś na wszystko gotową uprzejmość. Nie miał przy sobie zegarka, ale natomiast zaopatrzony był w lornetkę, przewieszoną na czarnej wstążce. Na średnim palcu prawej jego ręki błyszczał gruby złoty pierścień z tanim opalem. Iwan Fedorowicz patrzył gniewnie na tę dziwną figurę i milczał, nie chcąc zaczynać z nim rozmowy. Gość milczał także, zachowując się jak domowy wiejski rezydent, którego tylko co zaproszono na herbatę dla dotrzymania towarzystwa pana domu, który jednak milczy, nie chcąc przeszkadzać swemu chlebodawcy. Słuchaj, rzekł wreszcie gość do Iwana. Idąc do Smerdiakowa, chciałeś się dowiedzieć, co robi Katarzyna Iwanowna. Tymczasem wcale się o to nie zapytałeś. Ach, prawda. Wyrwało się mimowoli Iwanowi i twarz jego spochmurniała. Prawda, zapomniałem. Teraz zresztą wszystko jedno, szepnął jakby sam do siebie. Jutro się wszystko rozstrzygnie. O, ty sobie nie wyobrażaj, dodał z nagłym gniewem, zwracając się do gościa, że ci uwierzę, żeś to ty mi przypomniał. Przypomniałbym sobie sam. To nie wiesz, uśmiechnął się pobłażliwie dżentelmen. Wiara nie znosi przymusu. Przytem nie ma dla niej żadnych dowodów materialnych. Apostoł Tomasz uwierzył nie tylko dlatego, że ujrzał Chrystusa, ale dlatego, że pragnął uwierzyć, jeszcze zanim go ujrzał. A spirytyści, na przykład ogromnie ich lubię, wyobrażają sobie, że przynoszą ogromny pożytek dla wiary, ponieważ czart pokazuje im różki z tamtego świata. Och, ludzie, ludzie, tamten świat i materialny dowód. Oni jeszcze nie rozumieją, że materialny dowód to na istnienie piekła, nie zaś nieba. Stanowczo zapisuję się do towarzystwa zwolenników idealizmu i będę im robił opozycję. Realista jestem, ale nie materialista. Słuchaj, rzekł nagle Iwan, wstając zza stołu. Mam w tej chwili malignę. Czuję, że bredzę w gorączce. Kłam ile chcesz, ale nie wyobrażaj sobie, że doprowadzisz mnie do takiego stanu, jak ostatnim razem.
Czasem nie widzę cię i nie słyszę twego głosu, ale zawsze odgaduję, co masz powiedzieć, bo ty to ja, ja sam i to ja mówię, a nie ty. Nie pamiętam już, czy widziałem cię zeszłym razem na jawie, czy we śnie, ale teraz odchodzę sobie. Ale teraz ochłodzę sobie głowę chustką i znikniesz natychmiast. Iwan wstał i, jak zapowiedział, umoczył chustkę w wodzie i obwiązał nią sobie głowę. Bardzo mnie to cieszy, że mówisz mi po prostu ty, zaczął znowu gość. Głupcze, zaśmiał się Iwan, czy myślisz, że będę się z tobą bawił w ceremonię, tytułując cię panem? Wesół jestem dziś, tylko mnie głowa boli i dlatego proszę cię, nie mędrkuj. Jeśli nie możesz wynieść się stąd, to przynajmniej kłam z talentem, wesoło. Pieczeniarzem jesteś przecie, więc umiesz wymyślać ciekawe historyjki. Ależ to uparta z ciebie mara. Nie boję się ciebie jednak. Przemogę cię i nie zawiozą mnie do domu wariatów. Pieczeniarzem mnie nazywasz. Wyborne określenie. Czemże innym jestem tu, na ziemi? Ale czy wiesz, że słuchając cię, widzę z radością, że zaczynasz uważać mnie za coś istniejącego realnie. Nie za twór własnej wyobraźni, jak zeszłym razem jeszcze. Ani przez chwilę jedną nie miałem cię za istotę rzeczywistą, krzyknął z wściekłością Iwan. Tyś kłamstwo, mara, przywidzenie, tyś choroba moja. Tylko że nie wiem, czem ciebie unicestwić i muszę przez jakiś czas jeszcze znosić twoją obecność. Ty jesteś halucynacją, emanacją ze mnie, uosobieniem najgłupszych i najpodlejszych moich uczuć i myśli. Z tego punktu widzenia byłbyś może nawet dla mnie ciekawy, gdyby nie to, że nie mam teraz czasu zajmować się tobą. Przyznaj jednak, odparł gość, że niedawno jeszcze rozmawiając z Aloszą uważałeś mnie za zjawisko realne. Pytałeś przecie, skąd wiesz to wszystko? Widocznie od niego. Od niego znaczyło ode mnie. Wierzyłeś więc wówczas w moje istnienie. To była chwilowa słabość, ale naprawdę nie mogłem przecież w ciebie wierzyć. Nie wiem zresztą, czy widziałem cię wtedy we śnie, czy na jawie. A dlaczego obszedłeś się tak ostro z Aloszą? Przecież on taki sympatyczny. Ja sam czuję się wobec niego winny z powodu starca Zosimy. Milcz, lokajska duszo, i nie wspominaj Aloszy. Jak śmiesz wymawiać jego imię? Mówił Iwan ze śmiechem. Gniewasz się niby, a śmiejesz się. To dobry znak. W ogóle rozmawiasz dziś ze mną daleko uprzejmiej niż ostatnim razem. Wiem już, skąd pochodzi ta zmiana. To owo szlachetne postanowienie.
Nie wspominaj mi o tem, krzyknął Iwan gwałtownie. Rozumiem, rozumiem. C'est noble, c'est charmant. Idziesz jutro bronić brata i oddajesz się w ofierze, prawdziwie po rycersku. Milcz, bo rózgami cię oćwiczę. I owszem, bij. Ucieszy mnie to nawet, jako materialny dowód mego istnienia. Widma nie można przecież ćwiczyć rózgami. Chociaż żart na stronę. Wolałbym, żebyś postępował ze mną trochę delikatniej, a ty ciągle głupcze, lokajska duszo. Co za wyrażenia. Łając ciebie, łaję przecież samego siebie, zaśmiał się znowu Iwan, bo ty to ja, tylko z inną mordą. Mówisz po prostu to tylko, co ja myślę i nie możesz mi powiedzieć nic nowego. Jeśli wpadam na jedne z tobą myśli, to przynosi mi to tylko honor i zaszczyt, przemówił gość z dystynkcją. Tylko że wybierasz najwstrętniejsze i najgłupsze z moich myśli, zwłaszcza najgłupsze. Głupi jesteś i podły. Nie zniosę dłużej twego widoku. Co robić? Co robić? Zgrzytnął zębami Iwan. Przyjacielu, jestem dżentelmenem i chcę być odpowiednio traktowany, rzekł gość tonem pojednawczym i dobrodusznym. Ubogi jestem. No i nie powiem, żeby bardzo uczciwy. W świecie uważają mnie ogólnie za upadłego anioła. Dali Bóg. Nie mogę sobie wyobrazić, jakim sposobem mogłem kiedykolwiek być aniołem. Jeżeli byłem nim, to w każdym razie tak dawno, że mogłem już o tym zapomnieć. Obecnie chodzi mi tylko o moją reputację przyzwoitego człowieka i staram się być przyjemnym. Tu, na ziemi, oczerniono mnie pod wielu względami. Za bardzo ludzi kocham. Gdy przychodzę tu was odwiedzić, to życie moje nabiera niejako realnych kształtów i to robi mi wielką przyjemność. Wszelka obstrukcyjność przykrą mi jest, podobnie jak i tobie, a przytem lubię wasz ziemski realizm. Tu, u was, wszystko jest jasno określone. Geometria, formuła, a u nas same jakieś niewiadome zrównania. Chodzę tu sobie i marzę. Ja bardzo lubię marzyć. Nawet staję się przesądny. Nie śmieję się. To bardzo przyjemnie być przesądnym. Nabieram tu wszystkich waszych przyzwyczajeń. Do łaźni miejskiej chodzę. Pasjami lubię parzyć się z waszymi popami i kupcami. Ideałem moim jest wcielić się choć raz w jaką grubą, siedmiopudową przekupkę i wierzyć w to, w co ona wierzy. Pójść do cerkwi i świecę postawić przed obrazem, jak ona to robi. Wtedy dopiero przeszłyby moje cierpienia. A i leczyć się u was bardzo lubię. Na wiosnę, kiedy tu panowała ospa, poszedłem do magistratu i kazałem ją sobie szczepić. Wprawiło mnie to w tak doskonały humor, aż ofiarowałem 10 rubli na braci Słowian.
Ale ty coś nie słuchasz. Nie w humorze dziś jesteś? Ja wiem. Chodziłeś wczoraj do doktora i cóż ci powiedział? Jakże tam z twoim zdrowiem? Głupi jesteś. Za to ty rozumny. Ja wcale nie przez współczucie się pytam. Nie chcesz, to nie odpowiadaj. Ot, i znów reumatyzm powraca. Głupi jesteś, powtórzył Iwan. A ty wciąż jedno. Przeszłego roku nabawiłem się takiego reumatyzmu, że do tej pory pozbyć się go nie mogę. Diabeł z reumatyzmem. A czemuż by nie? Skoro raz wezmę na siebie postać ludzką, tem samym przyjmuję wszelkie następstwa. Satane sum et nihil humanum, at me alienum puto. Czekaj no, czekaj, to wcale nie głupie. Satane sum et nihil humanum. Przecie ci się coś podobało. A wiesz, że to nie ode mnie wziąłeś? Zastanowił się nagle Iwan. Dziwna rzecz. Nic podobnego nie przyszło mi jeszcze do głowy. Wreszcie coś nowego. C'est du nouveau n'est ce pas. Na ten raz będę uczciwym i wytłumaczę ci całą rzecz. Słuchaj. Nieraz się zdarza, że w snach, a zwłaszcza w marzeniach sennych, wywołanych rozstrojem żołądka czy innymi jakimi czysto fizycznymi przyczynami, widuje człowiek obrazy tak plastyczne, zdarzenia tak skomplikowane, a jednocześnie tak realne, sytuacje związane z sobą tak logicznie, a jednocześnie tak ciekawe, że przysięgam ci, sam nawet Lew Tołstoj nie stworzyłby podobnych. A sny takie miewają przeważnie ludzie całkiem pospolici, czynownicy, felietoniści, popi. Mnie samemu opowiadał pewien minister, że najlepsze pomysły przychodzą mu w czasie snu. Tak i ja, mimo że jestem twoją halucynacją, mówię ci rzeczy, które ci dotąd do głowy nie przychodziły, a przecież jestem tylko twoim sennym widzeniem. Kłamiesz. Postanowiłeś wzbudzić we mnie wiarę, że jesteś sobą, a nie moim sennym widzeniem, a teraz raptem utrzymujesz znów, że jesteś tylko halucynacją. Przyjacielu, postanowiłem trzymać się dziś nowej metody. Potem ci to wytłumaczę. Widzisz, ja się wtedy zaziębiłem, ale nie tu u was, tylko jeszcze tam. Jak to tam? To znaczy gdzie? A długo tu będziesz siedział, czy nie mógłbyś się raz wynieść? Zawołał Iwan prawie z rozpaczą. Przestał chodzić i usiadł znów, oparwszy głowę na ręku, zerwał z czoła mokrą serwetę i cisnął ją z gniewem na ziemię. Widocznie zimny okład nie skutkował. Nerwy masz dziś rozstrojone, zaczął niedbale gość, zachowując jednak ton przyjacielski. Gniewasz się na mnie za to, że się tam zaziębiłem, a przecież tak było istotnie.
Śpieszyłem właśnie na obiad dyplomatyczny do jednej petersburskiej damy, która robi ministrów. Miałem na sobie frak, biały krawat, rękawiczki, a byłem jeszcze bardzo daleko od ziemi, aby się do was dostać. Musiałem jeszcze przelecieć sporo przestrzeni. Przelatuję ją migiem, ale zawsze trzeba na to trochę czasu, bo i światło od słońca idzie tu 8 minut, a tu, jak już ci mówiłem, miałem na sobie tylko frak z otwartą kamizelką. Duchy wprawdzie nie marzną, no ale kiedy się już raz obleką w ciało, to... Słowem, postąpiłem sobie jak lekkoduch, puszczając się tak w drogę, a tam wśród przestworzów w eterze, w wodzie panuje mróz, uff. Właściwie już nawet nie mróz, bo nazwy nie ma na ten chłód. Słyszałeś zapewne, jaką zabawę robią sobie dzieciaki wiejskie z rozmaitych gapiów, doradzając im przyłożyć język do siekiery w czasie 30-stopniowego mrozu, po czym takiemu biedakowi skóra przylega do żelaza i zdziera się do krwi. Tak bywa przy 30 stopniach, a cóż dopiero przy 150. Tam, w eterze, gdyby tylko palcem tknąć siekiery, byłoby już po wszystkim. O ile oczywiście siekiera może się tam znajdować. To tam może się znajdować siekiera? Pytał z roztargnieniem Iwan. Próbował na próżno myśli skupić, aby się nie poddawać gorączce i nie wpaść w ostateczny obłęd. Siekiera? Zdziwił się gość. No tak, co by się tam stało z siekierą? Pytał z jakimś uporem Iwan, drżąc jednocześnie z gniewu. Co się stanie z siekierą? Dziwne pytanie. Jeżeli znajdować się będzie w stosownej odległości od ziemi, kręcić się pocznie około niej, sama nie wiedząc po co. Astronomowie obliczą jej drogę, obserwować będą wschody i zachody, a wydawcy kalendarzy zanotują te spostrzeżenia. Głupi jesteś, najzupełniej głupi. Zdaje ci się, że pokonasz mnie swoim trzeźwym realizmem, tak że w końcu uwierzę, że tu jesteś. A ja nie chcę uwierzyć i nie uwierzę. Masz kłamać, to kłam jakoś rozumniej. Ja nie kłamię. To wszystko prawda. Na nieszczęście prawda nie bywa nigdy zbyt dowcipna. Jak widzę, spodziewasz się po mnie czegoś nadzwyczajnego, a może przepięknego, a ja niestety daję ci tylko to, co moje. Nie filozofuj, ośle. Jaka tam filozofia? Nie od filozofii mi teraz, kiedy mi cały bok odjęło od tego reumatyzmu i tak mnie boli, że ledwie zipie. Byłem już u wszystkich doktorów i po klinikach, ale cóż. Chorobę każdy rozpozna, ale leczyć nie umieją. Student jeden, medyk, powiedział mi z zachwytem: choćbyś pan umarł, to przynajmniej będziesz pan wiedział, na jaką chorobę. Zawsze to przyjemniej. Albo ta ich dzisiejsza moda odsyłania do specjalistów. Zupełnie już zanika typ doktora leczącego cały organizm.
Dziś sami tylko specjaliści, a wciąż się w gazetach ogłaszają. Zaboli cię na przykład nos. Posyłają cię do Paryża. Tam mówią specjalista do nosa, europejska znakomitość. Jedziesz do Paryża, tam ci powiada doktor: ja, panie, leczę tylko prawe nozdrza, do lewego jest inny specjalista, w Wiedniu. Co miałem robić? Z rozpaczy uciekłem się do środków domowych. Jeden Niemiec poradził mi wykąpać się, natarłszy się wpierw słonym miodem. Posłuchałem, ale oczywiście nic nie pomogło. Z desperacji zwróciłem się do hrabiego Matei w Mediolanie, prosząc o pigułki homeopatyczne. Przesłał mi je. A wiesz, co mnie ostatecznie uleczyło? Mówił dalej gość. Po prostu ekstrakt Hoffa. Rozpuściłem w wodzie, wypiłem półtorej szklanki i tak mi ulżyło, że choćby w tany iść.